Dzień dobry kochani, Ania Lubinska z tej strony. Witam wszystkie osoby w czytaniu, wszystkie osoby spod znaku wagi w czytaniu miłosnym na kwiecień dwa tysiące dziewiętnastego roku. Kochani, wiosna już do nas zawitała, dlatego postanowiłam rozpocząć te czytania kwietniowe od czytań miłosnych właśnie. Wszystko budzi się do życia. Wiosna, Wielkanoc jest symbolem nowego życia, więc może i dla Was tutaj te karty moje wywróżą jakąś, jakąś piękną miłość, jakiś piękny związek. Życzę Wam tego, kochani, z całego, z całego serca. Za około tydzień czy dwa tygodnie będę robiła rozkłady ogólne i rozkłady dotyczące pracy, finansów, prosperity. Zapraszam zatem do powtórnego spotkania ze mną i z moimi kartami w kwietniu jeszcze, jeszcze raz, jeszcze raz ponownie. Dobrze, zobaczmy zatem. E, oczywiście e, trzy rozkłady, trzy rozkłady miłosne, trzy rozkłady partnerskie dla różnych trzech grup energetycznych. E, rozkłady, w których dowiemy się, co Twój partner wnosi do związku, jak w tym związku funkcjonuje, e, jak widzi tą relację, jaką postawę przyjmuje e, Twój partner wobec Ciebie e, i wzajemnie, tak? E, zatem, zatem zaczynajmy. Poproszę o prowadzenie sił wyższych w czytaniu dla wszystkich osób spod znaku wagi na kwiecień dwa tysiące dziewiętnastego roku. Waga, miłość, kwiecień dwa tysiące dziewiętnasty. Dla ich najwyższego dobra. Dobrze, kochani, zobaczmy zatem. Dla pierwszej grupy. Ty w tej relacji. Hmm. Twój partner, partnerka. Mhm. O, kochani, mamy tutaj, mamy tutaj do czynienia z kobietą. Mamy tutaj do czynienia z kobietą, która jest w relacji z mężczyzną dojrzałym, mężczyzną, męż-, czy mężczyzną starszym od siebie, starszym od siebie na pewno. Co ta kobieta wnosi do związku, jak egzystuje w tym związku, tutaj właśnie w kwietniu, tak? W kwietniu w tej relacji, co ta kobieta wnosi. Kochani, karta ciąży, tak? Karta ciąży. Na kwiecień, w kwietniu tutaj nasza pani spod znaku wagi dowiaduje się, dowiaduje się o tym, że jest w ciąży lub jest w ciąży i I będzie musiała jak gdyby tą sytuację, z tą sytuacją, z tą sytuacją tutaj się zmierzyć. Dlaczego mówię zmierzyć się? Dlaczego nie mówię tutaj w jakiś taki bardzo pozytywny sposób? Ponieważ karty, które tutaj są wokół, karty, które są, które towarzyszą, towarzyszą tej, tej relacji, no nie są takie, nie są zbyt, zbyt pozytywne, powiedziałabym. Jak Ty, kochana Wago, widzisz tą relację, tak? Mamy tutaj rycerza Pentakli. Na, rycerz Pentakli jest osobą, która jest przede wszystkim symbolem tego, że ktoś nie posuwa się do przodu, nie rozwija się, tak? I tutaj na pozycji, karta ta znajduje się na pozycji tego w tym rozkładzie, jak Ty widzisz tą relację. No czyli widzisz, że ta relacja się nie rozwija, tak? Że ta relacja jak gdyby stoi w miejscu. Nie widzisz tutaj jak gdyby jakichś ruchów, jakichś deklaracji, jakichś um, kroków ze strony, ze strony swojego partnera. Do czego, do czego Ty dążysz w związku? Co czujesz jako, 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 jako ta kobieta, jako kobieta w tej relacji? Tutaj mamy kartę siódemki mieczy, mamy kartę, to jest karta złodzieja oszusta, tak? Mamy kartę złodzieja oszusta, więc albo masz wrażenie, że w tej relacji, w tej relacji jesteś tutaj w jakiś sposób oszukiwana, ktoś postępuje z tobą nieuczciwie, ale ta karta znajduje się również na pozycji, do czego ty dążysz w tym związku, tak? Także przy, ta karta tego oszustwa znajduje się przy karcie, przy karcie, która mówi o ciąży. A więc być może ta twoja, to twoje zajście w ciążę było jak najbardziej świadome. Chciałaś tutaj poprzez tą ciążę, poprzez narodziny dziecka jak gdyby zmusić tego swojego partnera do tego, aby on tutaj wykonał jakieś kroki, aby on się w jakiś sposób tutaj zadeklarował, tak? No, takie tutaj, takie tutaj informacje mi się, mi się tutaj pokazują. Dlaczego? Dlatego, iż twój partner, twój partner, co wnosi do związku, jak egzystuje w tym związku? No, mamy tutaj, mamy tutaj kartę diabła, tak? Także mamy tutaj kartę diabła i mamy jeszcze kartę kochanków, czyli Wy na pewno jesteście tutaj w, równy, w, w luźnym związku, tak? Jest to luźna relacja, jest to relacja dwojga kochanków, jest to po prostu relacja romansowa i jak najbardziej ten mężczyzna, o którym mówimy, w ten sposób właśnie, w ten sposób właśnie tą relację widzi, tak? W ten sposób tą relację widzi. Dla niego to jest po prostu miło spędzany czas, to jest, to jest, to są spotkania, to jest seks, to są, to są właśnie, to są właśnie, to są właśnie tego typu rzeczy. On tutaj On przede wszystkim nie podchodzi do tego, nie podchodzi do tego poważnie, tak? Mamy tutaj informację o tym, że facet w tej relacji, ten mężczyzna zachowuje się jak dziecko, tak? Czyli on podchodzi do tego, dla niego to jest, dla niego inaczej mówiąc, jest to, jest to po prostu zabawą. Natomiast ta sytuacja, która tutaj wyniknie w kwietniu, czyli to, kiedy Ty poinformujesz, nie wiem, czy już o tym wiesz, w każdym bądź razie, kiedy zorientujesz się, czy jesteś w ciąży lub już wiesz o tym, że jesteś w ciąży i masz nadzieję na to, że to będzie dobry związek, tak, że ułoży Wam się, że, że to będzie dobry związek, to muszę powiedzieć, że tutaj naprawdę yy, jest to mężczyzna, który, ten Twój partner jest to mężczyzna, yy, który nie da się po prostu okiełznać, tak, nie da się okiełznać. Yy, Mamy tutaj kartę przesilenia, mamy kartę przeciążenia. Okaże się tutaj w tym kwietniu, że pomimo tych wiadomości Ty nadal nie będziesz wiedziała, w jakim kierunku podążasz, dokąd to wszystko zmienia, zmierza, czego możesz, czego możesz się spodziewać. I na pozycji tego, co Was dzieli, to jest karta siły, tak? Czyli tak jak ta kobieta tutaj stara się tą bestię po prostu okiełznać, złapać ją za ten łeb, na siłę po prostu, na siłę, tak? Tak, to leży na pozycji, co Was dzieli, czyli ten mężczyzna nie da się okiełznać na siłę, tak? Nie da się okiełznać na siłę. Jeśli tej woli w nim nie będzie, nie mam tutaj żadnych kart, które mówią o jakimkolwiek uczuciu z jego strony, tak? Dla niego to jest jakaś taka po prostu, no, e, przygoda, dla niego to jest romans, e, mamy kartę kochanków, mamy kartę diabła, e, mamy kartę e, pazia buław, tak? Czyli to jest dla niego po prostu mm, radość i zabawa w seksie, tak bym powiedziała. On tak przyjmuje tą relację i on chciałby, aby ta relacja na takim poziomie tutaj pozostała. Natomiast te Twoje działania, ta, ta, ta ciąża, jak gdyby mm, niewiele zmieni w jego mm, punkcie widzenia tej, tej relacji. Zobaczymy dalej. Mhm. Podpowiedź, podpowiedź tutaj od kart dla Ciebie jest taka, że jeśli Ty będziesz działać e, strategicznie, tak, czyli jeśli pokażesz się temu mężczyźnie jako dobry strateg, czyli będziesz się kierowała tutaj jakąś strategią, przemyślaną naprawdę strategią, pokażesz tutaj, będziesz kierowała się swoim intelektem, rozumem i będziesz starała się przy tym wpłynąć, wpłynąć na uczucia, na uczucia, na uczuciowość tego mężczyzny, to jest taka możliwość, że pod wpływem tych Twoich strategicznych działań, wpływając na uczucia tego mężczyzny, Ty jesteś w stanie osiągnąć coś takiego jak ślub, tak? Dosłownie, jak doprowadzić do ślubu, bo mam tutaj po prostu, mam tutaj kartę, mam tutaj kartę ślubu, więc jest, jest to możliwe. Natomiast przy tym jest dalej pokazane, że ten związek, nawet jeśli uda się Tobie tutaj go sformalizować, to, to, to będzie po prostu, no, to, jest, to, to będą trudne czasy, tak? Tak jak gdyby on pod wpływem twoich, Twoich argumentów, pod wpływem tej ciąży, pod wpływem oddziaływania na jego uczucia, on się zgodzi na ten ślub. Natomiast dużo będzie kosztowało Was potem wysiłku, aby, aby z, na takiej podstawie, na takim fundamencie zbudować, że tak powiem, fajną, fajną taką prawdziwą, prawdziwą relację. Takie informacje tutaj dla pierwszej, dla pierwszej grupy u osób spod znaku wagi. Niefajne, ale tak jak mówię zawsze, ja po prostu muszę przekazać, widocznie dla kogoś te informacje są, ktoś tam z drugiej strony te informacje odbiera, być może zastanowi się nad pewnymi rzeczami, być może te informacje będą, będą dla kogoś, dla kogoś cenne. Moim zadaniem jest tylko przekazać, przekazać, odczytać to, to, co energie chcą tutaj pokazać. Dobrze, kochani, zobaczmy, co dla drugiej grupy energetycznej u naszych wag. Waga, kwiecień dwa tysiące dziewiętnasty, miłość, uczucia, związki. Poproszę o prowadzenie sił wyższych w czytaniu dla wszystkich osób spod znaku wagi, dla ich najwyższego dobra. Zobaczmy zatem, ty w tej relacji. Okay. Twój partner. Mhm. Coś te wagi ostatnio tutaj też znowuż jakieś takie nieciekawe, nieciekawe energie. Mówimy tutaj o kobiecie spod znaku wagi, e, kobiecie dojrzałej około e, między trzydziestym a czterdziestym rokiem życia i wzwyż. Kobieta, która jest bardzo, e, bardzo emocjonalna, kobieta, która czeka na uczucia, e, jest dobrą matką, dobrą żoną, e, królowa, e, królowa kielichów, e, mili moi. Taka kobieta jest, jest w tej chwili w relacji z mężczyzną. Co ciekawe, jeśli mężczyzna przedstawia mi się w karcie kapłanki papieżycy, tak, w karcie kapłanki papieżycy, Miałam już kilkanaście razy potwierdzenie w tej karcie i w moich rozkładach, jeśli mężczyzna pokazuje się w karcie, w karcie kapłanki, to często jest to mężczyzna, który ma problemy z płodnością. Jest to mężczyzna, który nie może mieć dzieci, tak? Często jest to mężczyzna, który zrobił to świadomie lub jest to z przyczyn medycznych, tak? Czyli na przykład mężczyzna, który albo poddał się gdzieś tam kiedyś zabiegowi wasektomii, albo jest to mężczyzna, który po prostu z przyczyn medycznych, naturalnych nie może mieć, nie może mieć dzieci. Kobieta, o której mówimy, kobieta spod znaku wagi, jest bardzo emocjonalna. To jest kobieta, która ma potencjał naprawdę do tego, aby być dobrą matką, cudowną matką, tak? Cudowną, cudowną żoną. I teraz tak, kochani, mężczyzna, o którym mówimy, pokazuje się w karce, w karcie kapłanki i tutaj możemy rozpatrywać dwie rzeczy. Przede wszystkim kapłanka to też kochanka, więc ten mężczyzna może pełnić rolę czyjegoś kochanka. Tym bardziej, że obok mamy kartę kochanków, tak? Czyli jest ten mężczyzna, może być w jakimś romansie, tak? Ten mężczyzna może być, e, może być w jakimś romansie. Najprawdopodobniej tu jest taka sytuacja, tu jest taka sytuacja, e, że ta kobieta, o której tutaj mówimy, nasza pani spod znaku wagi, dowiaduje się o tej sytuacji, dowiaduje się o tym romansie, tak? I mamy tutaj po prostu dziesiątkę, dziesiątkę mieczy, tak? Mamy dziesiątkę mieczy, czyli to jest naprawdę karta takich, no, karta depresji, tak? Krótko mówiąc, to jest karta depresji. To, co się zadziało, zadziało się, w jaki sposób się dowiedziała, poprzez jakieś szybkie wiadomości, tak? Czyli najprawdopodobniej ktoś ją o czymś poinformował, jakieś wiadomości do niej dotarły o sytuacji, która, o sytuacji, która dotyczy tutaj jej męża, dotyczy, dotyczy, dotyczy jej partnera. O co tutaj chodzi? Chodzi tutaj głównie o to, iż przede wszystkim ta kobieta, bardzo zależało jej na tym związku, bardzo zależało jej na tej relacji. Przede wszystkim tu jest oczekiwanie na dzieci, tak? Tu jest oczekiwanie na dzieci, oczekiwanie na dziecko. Pod tym względem ta kobieta nie została spełniona, tak? Nie jest matką, choć mogłaby być wzorową matką, tak? Cudowną matką. Nie, nie jest pod tym względem spełniona. Do tego pojawia się tutaj jakaś sytuacja z kochanką, więc, więc tych emocji, tych uczuć jest tutaj naprawdę, naprawdę dużo w tej, w tej naszej pani spod znaku wagi. Następna sytuacja, kochani, jak ona widzi tą relację? No, mamy kartę, mamy kartę wisielca, tak? Mamy kartę wisielca i tutaj w tym kwietniu pojawia się w tej karcie wisielca i za chwileczkę powiem Państwu o towarzyszących kartach, Karta wisielca, jak ona widzi tą relację? Przede wszystkim jest zatrzymanie, tak? Zatrzymanie. Poza tym ta kobieta, ta aureola tutaj nad głową tego wisielca mówi o tym, że ta kobieta tutaj w kwietniu, pod wpływem tego zatrzymania, tak? Zastanowienia się nad tym wszystkim, spogląda na tą całą sytuację nagle z innego punktu widzenia. Nagle z innego punktu widzenia. Co się dzieje dalej? Do jakich wniosków ona dochodzi? Kochani, ma męża, który nie może dać jej dziecka. Ona jest emocjonalna, bardzo na to czeka, bardzo na to czeka. Kobieta, która jest przedstawiona w Królowie, w Królowej Kielichów, to jest kobieta, która po prostu nie może żyć bez, bez, bez domu, bez dzieci, bez rodziny. Ona jest po prostu do tego stworzona. Mężczyzna nie może dać jej tego dziecka i jeszcze jest w sytuacji romansowej. Ona nad tym wszystkim zatrzymując się, ocenia tą sytuację z zupełnie innego punktu widzenia. W kwietniu, kochani, ten cykl w karcie Świat się jak gdyby zamyka, tak? Coś się zupełnie kończy, zaczyna się coś nowego. Ona jak gdyby przechodzi, tak? Jak tu widzicie, przechodzi przez to lustro w końcu, tak? Na drugą stronę, tak jakby przejrzała na oczy i ta karta, karta Świat jest również symbolem narodzin dziecka, tak? Jest również symbolem narodzin dziecka. Więc być może ta kobieta patrzy na tą sytuację z innego punktu widzenia, postanawia zamknąć ten rozdział, cały cykl relacji z tym, z tym swoim partnerem, z mężczyzną, postanawia iść w coś nowego, tak? Iść w coś nowego, rozpocząć nowe życie i z zupełnie nowym partnerem budować relacje i w końcu mieć to, o czym marzy, czyli narodziny dziecka, tak? Ona o tym marzy i postanawia zamknąć to. Może pomyśli o tym, że to wszystko się tutaj wydarzyło, nawet dobrze, że się wydarzyło, bo pewnie nie miałabym odwagi, gdyby nie miał kochanki, gdyby mnie nie zdradzał, to nadal tkwiłabym w tej relacji i nadal byłabym niespełniona jako kobieta, jako matka. Natomiast może takie myśli właśnie do niej przychodzą, tak? W tej karcie wisielca. Może to jest właśnie ta zmiana tego punktu widzenia. Dobrze, że tak się stało, więc ja ten cykl zamykam, podążam w nowe, przechodzę przez to lustro i spełniam swoje marzenia. Ja chcę mieć dziecko, ja chcę mieć rodzinę, ja chcę być spełnioną kobietą i matką, tak? I mamy tutaj, kochani, przy tym kartę, kartę gwiazdy, która mówi o tym, że tu jest podpowiedź Ducha Świętego, tak? Więc być może w tej karcie wisielca, kiedy ta kobieta się zastanawiała, szukała odpowiedzi, prosi o, o, o rozwiązanie, o wskazówki, gdzieś tam siły wyższe, tak? Być może otrzymuje właśnie odpowiedź od Ducha Świętego. Ten Duch Święty nad nią czuwa, ten Duch Święty jak gdyby jej podpowiada i ona przekracza, przekracza to lustro, zamyka ten cykl i w oczekiwaniu na narodziny swojego wymarzonego dziecka podąża w zupełnie, w zupełnie nową, nową, nową drogę. Jeśli z kimkolwiek z Was to czytanie rezonuje, to życzę Wam, życzę Wam, Tobie kobieto, czy Wam dziewczyny, naprawdę spełnienia, spełnienia siebie w życiu, w nowej relacji. Życzę Wam, abyście były mamami, skoro, skoro tak bardzo tego pragniecie i skoro tak bardzo tego, tego potrzebujecie. Z miłością, naprawdę z miłością Wam, Wam tego życzę. I zobaczmy, kochani, co, co dla trzeciej grupy energetycznej, tutaj u naszych wag. Jaki związek, jaka relacja nam się tutaj pokaże. Może z kimś z Was będzie to czytanie, właśnie ten rozkład teraz korespondował. Zobaczmy. Gdzieś mi tu uciekła karta. Ok. Zobaczmy. Waga, kwiecień dwa tysiące dziewiętnasty. Miłość, uczucia. Poproszę o prowadzenie sił wyższych w czytaniu dla wszystkich osób spod znaku wagi, dla ich najwyższego dobra. Zobaczmy. Ty w tej relacji. Hmm. Twój partner, partnerka. Mhm. Co my tu mamy? Mamy tutaj do czynienia z mężczyzną lub kobietą, która przedstawione, którzy przedstawieni są w karcie cesarza. Starsza energia, osoby dojrzałe, osoby, które są w życiu w jakiś sposób ogarnięte, mają, mają jakiś swój dorobek, swoje osiągnięcia, nie potrzebują słuchać rad innych, mają wszystkie narzędzia ku temu, aby, aby rządzić, aby zarządzać, aby być cesarzem w pełnym tego, w pełnym tego, tego słowa znaczeniu. Kochani, mamy tutaj do czynienia ze związkiem, gdzie jest zupełny, zupełny brak, zupełny brak ruchu na ten moment, tak?
Zero, zero ruchu zarówno z Twojej strony, droga Wago, jak i ze strony Twojego partnera. To jest, to jest kompletne zawieszenie w tej chwili, tak? Jesteście tutaj w jakimś konflikcie, jesteście, jesteście w konflikcie, natomiast Ty kierujesz się tutaj uczuciami, tak? W stosunku do swojej, ponieważ jest karta cesarza, ja będę to odczytywać tak, jakbym czytała dla mężczyzny, natomiast można to oczywiście sobie, sobie, sobie zamienić. Jaką postawę wyjmuj, przyjmujesz wobec partnera? No Ty tutaj, tak to wygląda, jakby ten związek, nie mam tutaj żadnych kart, które mówią tutaj o jakiejś zdradzie, które mówią tutaj o, o te, tego typu wydarzeniach. Nie, tutaj mówimy o jakimś takim związku z rozsądku. Nic się tutaj nie dzieje. Tu jest konflikt taki, um, jakieś kłótnie, jakieś tego, jakieś tego typu rzeczy, tak? Nic się kompletnie, nic się kompletnie tutaj nie dzieje. Za, powiało nudą, powiało stagnacją, powiało po prostu mm, takim życiem, powiedziałabym, obok siebie, tak? Na pewno, na pewno jest to, jest to związek, jest to związek z rozsądku. Co się tutaj dzieje? Ten, ten nasz pan cesarz, mężczyzna spod znaku wagi, zastanawia się nad tym, dokąd on podąża, dokąd, dokąd ten związek zmierza, tak? Podejmuje tutaj jakieś próby, podejmuje tutaj, podejmuje tutaj jakieś próby na pewno odnowienia tej relacji, tak? I tutaj będzie wkładał naprawdę olbrzymi wysiłek, jak gdyby poświęcał swój czas, którego ma bardzo mało, tak? Bo tu jest też z jego strony duża wina, bo jest tu zaniedbanie tej rodziny, zaniedbanie tej swojej e, królowej, e, królowej kielichów, tak? Zaniedbuje tą, e, tą kobietę, nie ma czasu, e, właściwie tego czasu wspólnie e, nie spędzają, przechodzą koło siebie, mijają się. Następuje tutaj właśnie w kwietniu taki czas zatrzymania, przyjrzenia się tej całej sytuacji i odnowienia tego związku, tak? Tu jest dosłownie odnowienie tego związku. Dwoje ludzi, nie wiem, być może korzystając z okresu tego świąt wielkanocnych, tego, że będzie naprawdę czas na to, aby ze sobą usiąść, aby ze sobą porozmawiać, następuje tutaj odnowienie tej relacji, tak? Mamy króla kielichów i królową, i królową kielichów. Te osoby są zwrócone do siebie, następuje całkowite, całkowite odnowienie, odnowienie, odnowienie tego związku, odnowienie, odnowienie tej relacji. Także jeśli jesteś, jeśli jesteś mężczyzną, u którego, dojrzałym mężczyzną, tak, u, u, u którego po prostu między tobą i twoją żoną nastąpiła taka kompletna stagnacja, nic się nie dzieje, i chcesz odnowienia tej relacji, chcesz walczyć o ten związek, chcesz walczyć o tą wspólną Waszą radość w tej relacji jeszcze, to jak najbardziej ten kwiecień, ten okres świąteczny jest czasem na to, aby po prostu się ruszyć, aby zrobić coś, aby spędzić czas razem, aby odnowić, odnowić, odnowić tą, odnowić tą relację, tak? Aby zmienić punkt widzenia, aby ominąć te trudności, które gdzieś tam mogą się w przyszłości pojawić, czyli na przykład sytuacja, gdzie Twoja żona będzie chciała odejść z tego związku, albo taka sytuacja, gdzie Ty po prostu na przykład będziesz chciał wchodzić w jakieś, nie wiem, romanse czy tego typu rzeczy, aby uatrakcyjnić swoje, swoje, swoje życie. To tutaj naprawdę mm, dzięki temu czasowi spędzonemu wspólnie w okresie świątecznym dojdzie tutaj u Was do odnowienia dosłownie tych uczuć. E, mamy tutaj również taką informację, że po prostu odnowienie miłości, szaleni kochankowie. Także kochani, jak najbardziej cieszcie się sobą, w każdym wieku jest to ważne. Tak jak powiedziałam, mówimy tutaj o energiach dojrzałych, o energiach dojrzałych ludzi, gdzieś nawet pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat. Także jak najbardziej nigdy w życiu nie jest, nie jest na to za późno, aby powtórnie, aby powtórnie, aby powtórnie zakochać się w swoim mężu, czy, czy zakochać się ponownie w swojej, w swojej własnej żonie. I tego, kochani, pięknie Wam życzę. Życzę Wam dużo miłości, dużo spełnienia. Życzę Wam przepięknych świąt Wielkiej Nocy w towarzystwie rodziny, w towarzystwie osób, które kochacie. Życzę Wam cudownej pogody i spacerów na świeżym powietrzu. Do zobaczenia, kochani, za dwa tygodnie. Gdzieś mniej więcej za dwa tygodnie właśnie opublikuję filmiki związane z pracą, biznesem, finansami, prosperity. Zapraszam do spotkania ze mną i z moimi kartami Tarota. Jeszcze raz pięknych świąt wielkanocnych. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia.